Witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy dziesięć minut, więc zaczynamy. Proszę Państwa, dzisiaj będzie o tak zwanych myślach mrówkach. Źródło, z którego teraz korzystam, będzie podane pod filmem. Autor, książka, strony. Proszę Państwa, myśli, czarne myśli, negatywne myśli, które nam nie pomagają w niczym, a potrafią zatruć nasz umysł. Je można porównać do różnego rodzaju insektów, mrówek, które gdy ich jest dwie, trzy, jest ok, ale gdy ich jest dziesiątki, nie pozwalają nam żyć. Tak samo jakby nie pozwoliły nam żyć w naszym mieszkaniu. Ja dzisiaj będę troszeczkę czytał, ponieważ słowa są ważne i chcę zacytować parę zdań i będę pił wodę, bo mi zaschnie w gardle. Idźmy dalej. Proszę Państwa, pierwszym rodzajem mrówek. Będę się posługiwał słowem mrówki, insekty. Mam na myśli po prostu pewne rodzaje sposobów myślenia. To, jak myślimy. Pierwsze, czarno-białe myślenie. To mrówki, które atakują twój mózg, kiedy myślisz, że wszystko jest albo całkowicie dobre, albo całkowicie złe. Czyli albo białe, albo czarne. Na przykład codziennie uczę się języka angielskiego i raz się nie nauczyłem, czyli postanawiam, że uczę się pięć dni w tygodniu, a uczyłem się, uczyłam się cztery dni. Klapa, ponieważ mam czarno-białe myślenie, czyli te cztery dni, ta wiedza, którą zdobyłem, się nie liczy. Drugim sposobem myślenia jest myślenie kategoriami zawsze i nigdy. Wpadasz w tę pułapkę, kiedy używasz słów generalizujących. Zawsze, nigdy, za każdym razem, wszyscy, nikt. Zawsze jest tak samo, zawsze tak robią, wszyscy są tacy sami. Nikt mi nie pomoże, nikt ci nie pomoże, nikomu jeszcze nie udało się tego zrobić. Wniosek? Taki sposób myślenia sprawia, że skazujemy się sami na porażkę. Proszę Państwa, trzeci sposób generalizacji myślenia jest skoncentrowanie się tylko na negatywnych stronach sytuacji. Nawet jeśli ta, te sytuacje mają pozytywne strony. Na przykład ktoś chciał schudnąć osiem kilo, a schudnął tylko niestety pięć kilo. Konsekwencja, koncentracja na negatywnych myślach sprawia, że łatwo się poddajesz. Nic dodać, nic ująć.
Czwarty rodzaj myśli to jest myślenie uczuciami. Czuję, że nigdy nie pozbędę się wyprysków na twarzy. To znaczy, masz jakieś przeczucie czy przeświadczenie, zakładasz, że jest słuszne i nie kwestionujesz go. Odpowiedź: odczucia mogą mylić. Szukaj dowodów, to znaczy umów się na wizytę u dermatologa albo u kosmetyczki. Inny przykład myślenia uczuciami to jest na przykład operacja. Ktoś, lekarz wysyła kogoś na operację, ten ktoś nie poddaje się operacji chirurgicznej, ponieważ myśli i czuje, że ona się nie uda. Podobnie z lekarstwami. Ktoś czuje, że te lekarstwo mu nie pomoże. Albo ktoś czuje, że coaching mu nie pomoże, więc nie idzie na, na coaching, nie bierze antybiotyków, nie bierze e, e, leku, więc na pewno mu ani coaching, ani antybiotyk nie pomogą, skoro ich nie bierze. Proszę Państwa, piąty przykład. Poczucie winy. To znaczy myślenie w kategoriach powinienem, muszę, trzeba. To się równa nadmierne poczucie winy do kontrolowania zachowania kogoś lub siebie, czy też do kontrolowania sytuacji. Jeśli czujemy się do czegoś zmuszeni, naturalną tendencją jest unikanie tego. Unikając czegoś, nie robimy tego, a skoro żeśmy tego nie zrobili, a bardzo chcieliśmy, to równa się poczucie winy, które z tego wynika. Ponieważ chcieliśmy coś zrobić, nie zrobiliśmy, czujemy się z tym źle. Co nie znaczy, że poczucie winy jest negatywną emocją, ponieważ poczucie winy jest pewnym e, e, takim, jak brakuje mi słowa, ale sumienie. One, poczucie winy jest pewnym sygnałem, pewnym słowem sumienia, także e, nie zawsze ten przykład będzie tylko e, do każdej sytuacji pasował. Czasami poczucie winy informuje nas o czymś, że coś źle robimy. Natomiast w tym przykładzie, gdy powinienem, muszę, trzeba coś zrobić, równa się nadmierne poczucie winy, ponieważ chcemy się fajnie czuć i nic nie robimy. Szósty przykład, etykietki. To znaczy używasz nazwisk, wyzwisk, wyzwisk lub e, pejoratywnych określeń do opisania siebie lub innych. Ale ze mnie ofiara losu. Jestem do niczego. Jestem ciamajdą, leniem i obibokiem.
Konsekwencje, jakie z tego wynikają. Takie etykietki odbierają ci kontrolę nad twoim działaniem i zachowaniem, bo skoro jesteś ofiarą losu, nieudacznikiem, leniem i obibokiem, to po co zadawać sobie trud i próbować zmienić swoje zachowanie? To tak, jakby się, się, jakbyś się poddał, zanim jeszcze zdążyłeś spróbować. Proszę Państwa, to jest ciekawy mechanizm, ponieważ on mówi coś takiego, że ktoś, kto daje takie etykietki, kto tak o sobie mówi, on tak naprawdę mówi otoczeniu, nie wymagaj ode mnie, ponieważ ja się do tego nie nadaję. I teraz przechodzimy do mrówek czerwonych. Tamte były czarne, a teraz czerwone, czyli trujące, czyli takie niebezpieczne i groźne. Eee, czyli siódmy rodzaj. Czarnowictwo. Nic dodać, nic ująć. Koniec świata, mm, choroby, no po prostu czarno, wszystko czarno. Kolejny, ósmy rodzaj to jest czytanie w myślach. Bardzo ciekawe. Bardzo ciekawy przykład. To znaczy, kiedy wydaje ci się, że wiesz, co myśli ktoś inny, chociaż ci o tym nie powiedział, a ty nie pytałeś, próbujesz czytać w myślach. Proszę Państwa, jeżeli ktoś nam czegoś nie powie, nie zakomunikuje, co myśli, albo nie spytamy go o to, co on myśli, to to jest czytanie w myślach. A na pewno się mylimy, a za tym idą emocje, bo coś sobie pomyślimy, na pewno to nie będzie dobre, tylko to będzie negatywne. I dziewiąty rodzaj mrówek toksycznych, mrówek czerwonych, jadowitych, groźnych dla zdrowia, życia i innych i otoczenia, to jest obwinianie. To znaczy obwinianie innych o swoje problemy, nieprzyjmowanie odpowiedzialności za własne sukcesy oraz porażki. Proszę Państwa, winny jest rząd, winny jest ustrój, winni są rodzice, winna jest szkoła, e, winni są koledzy, e, nauczyciele, wszyscy, tylko nie my. Czyli w ogóle nic nie robimy, obwiniamy innych, ponieważ, e, ponieważ no, oni są winni, no nie my. Nie bierzemy odpowiedzialności za co, bo w przeszłości coś było, wręcz, więc, prawda, wszystko zwalamy na tę sytuację z przeszłości negatywne. Proszę Państwa, zobacz, zobacz, czy te rodzaje myślenia występują w Twoim umyśle. Zobacz, jak one występują, ile ich jest, jak to się dzieje, że te myśli do Ciebie przychodzą. Najczęściej dzieje się tak, że one przychodzą, gdy robisz coś nowego, gdy szukasz wyzwań, gdy szukasz pracy, gdy zaczynasz podejmować nową dyscyplinę sportu, robisz cokolwiek, coś, co jest nowe, to najczęściej e, wtedy przychodzi. Gdzie?
I kiedy? Gdzie to się dzieje? Na przykład, e, czy jesteś sam? Czy jest ktoś obok? Czy są obserwatorzy? E, o kim wtedy myślisz? Może ktoś ci się włącza w twój umysł i wtedy jest projekcja i te mrówki po prostu przychodzą jak chcą, kiedy chcą, w jakiej ilości chcą. Ale też zobacz na konsekwencje, co się dzieje, gdy, gdy one są. Co się dzieje z tymi myślami? Czy one cię paraliżują? Czy one cię, czy one powodują, że ty działasz? Czy one powodują, że ty przestajesz działać? Proszę Państwa, musimy kończyć. Musimy kończyć. Do następnego razu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Przesłuchaj jeszcze raz, przemyśl, zastanów się, posłuchaj kilka razy. Zastanów się, co się dzieje z tobą, jeżeli masz takie myśli, co się dzieje z innymi ludźmi, u których obserwujesz tego, ten sposób myślenia. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie z Coaching T V Polonia. Ja nazywam się Grzegorz Hreniak. Do zobaczenia następnym razem.